Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na 154. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia, a dzisiaj w programie: Inauguracja pilotażu przeglądów lekowych. Sejm rozpatrzy dodatkową ochronę farmaceutów. Koniec bezpłatnych szczepień przeciw grypie. Ministerstwo poprawia projekt rozporządzenia. Maseczki w aptekach nadal będą obowiązkowe. W minionym tygodniu zakończył się pierwszy etap pilotażu przeglądów lekowych. Etap polegający na wyłonieniu 75 realizatorów tego pilotażu. Ta liczba 75 wynika oczywiście z treści rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie pilotażu przeglądów lekowych, który dokładnie precyzuje, jak ten pilotaż ma wyglądać oraz jakie etapy ma i jakie wymogi muszą spełniać apteki oraz farmaceuci, którzy będą ten pilotaż realizować. A chętnych do wzięcia udziału w tym pilotażu było dwukrotnie więcej niż dostępnych miejsc, bo aż 133 apteki, w tym farmaceuci, zgłosili się właśnie do pilotażu. Przypomnijmy, że farmaceuci, którzy będą przeprowadzać przeglądy lekowe, muszą posiadać ukończone studia podyplomowe z opieki farmaceutycznej lub przynajmniej roczne doświadczenie z przeglądów lekowych w innych krajach. I w pilotażu weźmie udział 17 takich farmaceutów z doświadczeniem z zagranicy. Pozostali to będą absolwenci studiów podyplomowych na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu. Dokładna lista aptek, w których będą przeprowadzane przeglądy lekowe, zostanie opublikowana na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia. Jednocześnie w miniony czwartek w Warszawie odbyła się uroczysta inauguracja pilotażu przeglądów lekowych. Podczas tej uroczystości zjawili się oczywiście wszyscy farmaceuci, którzy będą wykonywać te przeglądy lekowe w tych aptekach, które zostały wybrane jako realizatorzy pilotażu. Ale w tej uroczystości wzięli udział także goście, w tym m.in. Ewa Krajewska, główny inspektor farmaceutyczny, a portal mgr.farm również był obecny na tej uroczystości i już wkrótce na naszych łamach pojawi się specjalna wideorelacja z tego wydarzenia. Dwa tygodnie temu do Sejmu trafił projekt nowelizacji ustawy o zawodzie farmaceuty. Jest to projekt poselski posłów Lewicy, a jego przedstawicielem jest poseł Krzysztof Śmiszek. Ten projekt zakłada zmianę, która sprawi, że farmaceutom będzie przysługiwała ochrona prawna taka sama, jak przysługuje funkcjonariuszom publicznym. W minionym tygodniu z kolei ten projekt został skierowany do pierwszego czytania w Sejmowej Komisji Zdrowia. Na temat tego projektu na razie wypowiedziało się Biuro Analiz Sejmowych, które nie znalazło przeszkód, by wprowadzić proponowane zmiany w przepisach. Jednocześnie projekt został wcześniej skierowany do zaopiniowania przez takie organizacje Branżowe jak Business Center Club, Naczelna Izba Aptekarska, Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców, OPZZ czy Związek Pracodawców i Przedsiębiorców. Część z tych organizacji już wyraziło poparcie dla tego projektu, dlatego można się spodziewać, że będzie miał on poparcie ponad wszelkimi podziałami. W minionym tygodniu Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało, że w przyszłym sezonie grypowym, sezonie 2022-2023, nie będzie już z własnego budżetu finansowało bezpłatnych populacyjnych szczepień przeciwko grypie. Przypomnijmy, że w obecnym sezonie, który cały czas jeszcze trwa, możliwe jest zaszczepienie się przez każdego dorosłego Polaka bezpłatnie przeciwko grypie. Te szczepienia są dostępne w aptekach, a szczepionki pochodzą albo z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, albo są to własne szczepionki aptek. Okazuje się, że ten program nie będzie kontynuowany i poinformował o tym niedawno wiceminister Maciej Miłkowski. Szczepienia publiczne przeciw grypie finansowane z budżetu ministra właściwego do spraw zdrowia, realizowane z wykorzystaniem szczepionek wydawanych nieodpłatnie przez RARS oraz preparatów posiadanych na stanie podmiotów leczniczych i aptek, nie będą kontynuowane w sezonie 2022-2023, poinformował Maciej Miłkowski. Resort Zdrowia zapowiada, że w przyszłym sezonie szczepionki przeciwko grypie będą refundowane na dotychczasowych zasadach wynikających z wykazu leków refundowanych, a więc będą bezpłatne tylko dla osób po 75 roku życia oraz dla kobiet w ciąży. Jednocześnie wiceminister zdrowia poinformował, że apteki cały czas będą mogły szczepić pacjentów przeciwko grypie, ale wyłącznie komercyjnie. Innymi słowy, pacjent będzie musiał sam zapłacić za szczepionkę, czy to na receptę pełnopłatną, czy to refundowaną, i dodatkowo będzie musiał zapłacić aptece także za zaszczepienie. Nie jest jednak jasne, czy farmaceuci w tej sytuacji będą mogli sami wystawiać recepty dla pacjentów na szczepionki, ponieważ posiadają przecież oni uprawnienia do kwalifikowania pacjentów do tych szczepień. W minionym tygodniu, po roku od oddania do konsultacji publicznych projektu rozporządzenia, ponownie wróciło do niego Ministerstwo Zdrowia, a chodzi o projekt rozporządzenia, który bardzo mocno rozszerzył grupę podmiotów, które będą mogły zaopatrywać się w produkty lecznicze bezpośrednio w hurtowniach farmaceutycznych. Ten projekt rok temu wzbudził wiele kontrowersji i farmaceuci m.in. zwracali uwagę na to, że posiada on wiele dziur, które tak naprawdę sprawią, że dużo łatwiej będzie nielegalnie wywozić leki za granicę. Ten projekt zakładał także, że takie podmioty jak domy dziecka czy DPS-y będą mogły kupować leki OTC podlegające reglamentacji, a więc zawierające pseudoefedrynę, kodeinę czy dekstrometorfan. Projekt pomijał też kwestię dyrektywy fałszywkowej i konieczności wycofywania unikalnych identyfikatorów produktów leczniczych. Resort Zdrowia poprawił ten projekt, m.in. uwzględniając uwagi, jakie wpłynęły do resortu w trakcie konsultacji publicznych.
I teraz między innymi pojawiły się w nim takie rozwiązania, które mówią, że w hurtowniach farmaceutycznych będą się mogły zaopatrywać tylko te podmioty lecznicze we wszystkie leki, które posiadają aptekę szpitalną lub dział farmacji szpitalnej. Natomiast pozostałe podmioty będą się mogły zaopatrywać wyłącznie w leki stosowane w zestawach przeciwwstrząsowych oraz leki doraźne dostarczane w związku z udzielanym świadczeniem zdrowotnym. Natomiast domy dziecka oraz domy pomocy społecznej nie będą się mogły zaopatrywać w hurtowniach farmaceutycznych w leki OTC zawierające substancje psychoaktywne. Więcej o tym rozporządzeniu i o tym, w jaki sposób zostało ono naprawione przez Ministerstwo Zdrowia, przeczytacie w portalu mgr.farm. Zachęcam do lektury artykułu na ten temat. W minionym tygodniu podczas konferencji prasowej minister zdrowia Adam Niedzielski zapowiedział znoszenie kolejnych obostrzeń, które do tej pory służyły hamowaniu czy też opanowywaniu pandemii COVID-19. Od 28 marca między innymi nie będzie już obowiązkowe noszenie maseczek zasłaniających nos i usta w miejscach publicznych oraz nie tylko. Ale okazuje się, że od tej zasady, od tego zniesienia obostrzenia będzie pewien wyjątek i tym wyjątkiem będą wizyty w podmiotach leczniczych. Jak sygnalizuje Ministerstwo Zdrowia, to ma również dotyczyć aptek, aczkolwiek jeszcze brzmienia tego zapisu dokładnie nie znamy, dlatego że nie został on póki co jeszcze opublikowany. Od 28 marca zniesiona ma zostać także izolacja domowa oraz kwarantanna współdomowników i kwarantanna graniczna. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego zapraszam na portal mgr.farm. Tam codziennie w pocie czoła przygotowujemy dla Was nowe doniesienia na temat tego, co jest ważne dla farmaceutów i dla aptekarzy. Jednocześnie zachęcam także do czytania i prenumeraty naszego magazynu dwumiesięcznika mgr.farm, który jest największym tego typu czasopismem dla farmaceutów w Polsce. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Zapraszam na kolejny program już za tydzień.